Wszystko o zdrowiu. Zaprasza Monika Bartkowicz-Krzysztof.
Wszystko o zdrowiu, a dziś porozmawiamy o tym, jak świętować zdrowo i w zgodzie ze sobą. A w studiu ze mną Piotr Zbigniew Kamrat, psychoterapeuta pracujący w Centrum Zdrowia Psychicznego w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Święta to piękny czas, jednak dla wielu to także źródło stresu. Jak więc odpuścić presję perfekcyjnych przygotowań?
Łat, łatwiej powiedzieć, trudniej zrobić, ale myślę, że warto się zastanowić, jak, jak my chcemy spędzić te święta najpierw. E, warto też um, ustalić sobie priorytety, czyli co dla nas jest najważniejsze, bo może się okazać, że tyle rzeczy chcielibyśmy zrobić przed świętami, czy to będzie jakiś remont, czy to będzie zakup <laughs> nowych mebli nawet, e, czy to będzie zakup nowej zastawy, przygotowania wszelkie, wszelkiego rodzaju e, zakupy, że ta lista może nas przerosnąć. Nie będziemy chcieli się zmierzyć z tym, że przerasta nas już na starcie i później możemy być naprawdę przemęczeni. Może warto po prostu wypisać sobie te wszystkie rzeczy, które chcielibyśmy zrobić w kontekście przygotowań, w kontekście prezentów, w kontekście potraw i zobaczyć, czy to jest realne i ustalić priorytety, to co zbędne skreślić. Może dążyć do jakiegoś takiego ideału, ale zostawić tylko to samo dążenie, a ustalić, żeby to nie było perfekcyjne. Perfekcyjne czasami oznacza nerwicowe.
Czyli wychodzi na to, że po prostu chcemy za dużo na nas zrobić.
Mm, tak, chcemy na, za dużo naraz zrobić i najczęściej chcemy to zrobić samodzielnie, więc warto delegować zadania na domowników, e, którzy, myślę, przed świętami przynajmniej mogą odczuć motywację pomagania, albo będą zadowoleni, że też są sprawczy. Czasami jest tak, że my nie chcemy delegować zadań, bo e, na przykład pani domu e, wie, że zrobi to lepiej i szybciej, ale może chodzi o to, żeby niektóre potrawy nie były takie idealne, ale żeby po prostu były, żeby każdy włożył troszeczkę takiego serca, żeby to były takie e, święta właśnie, żeby ktoś się mógł pochwalić, a ja tutaj też robiłem tą sałatkę, a tutaj kręciłem ciasto. E, więc warto rozdzielać trochę zadania, żeby się za mocno nie obciążyć, żeby później przez te e, trzy dni świąt nie leżeć, nie odpoczywać, tylko e, no, cieszyć się tymi świętami.
A co to znaczy świętować w zgodzie ze sobą?
O, świętować w zgodzie ze sobą, czyli w taki sposób, jak sobie to wyobrażamy. Każdy z nas ma, mimo że są pewne wspólne tradycje, to każdy z nas ma jakieś wyobrażenie tych świąt, jak chcielibyśmy, żeby wyglądało roz, na przykład um, dawanie prezentów, jakie one miałyby być, jakie, jakie potrawy, Jak chcielibyśmy, um, czy chcielibyśmy, żeby ktoś nas odwiedzał, czy my, żebyśmy kogoś odwiedzali, w jakim gronie chcielibyśmy spędzić święta. Warto sobie te pytania pozadawać. Czasami jest może tych pytań tak dużo, że ciężko je zadawać sobie w głowie, więc warto nieraz je wypisać. Jestem takim zwolennikiem, żeby pisać pewne rzeczy, ponieważ myśli nam się dyscyplinują. Przelewamy je na papier i widzimy je czarno na białym. Nie zawsze chcemy to zobaczyć, ale wtedy widać, czy jest tego za dużo, czy za mało, czy coś jest realne. W zgodzie ze sobą, czyli w zgodzie z naszymi potrzebami.
A jeżeli nie sięgniemy po własne potrzeby, zaniedbamy je, damy się porwać temu pędowi, to jakie mogą być tego konsekwencje dla naszego zdrowia psychicznego? Później w święta.
Ja, tak, ja myślę, że, że spora część ze słuchaczy, spora część z nas wie, jakie mogą być tego konsekwencje, bo niektórzy z nas przeżywają je co roku, pomimo że święta są przepięknym czasem, takim czasem a często rodzinnej atmosfery, ale dla niektórych takim czasem zwiększonego poczucia samotności na przykład, to no, warto spędzić je według własnych potrzeb, bo jeżeli, jeżeli gdzieś ciągle robimy coś dla kogoś, dla innych, a te nasze potrzeby nie są uwzględniane, no to później pozostaje taki niesmak, frustracja, że chcielibyśmy na przykład odpocząć, wyjechać w te święta albo w inny sposób, albo niekoniecznie robić takie Tour de Lubuskie, tak, czy tam Polska, że jechać i po wszystkich um, objeżdżać z wywieszonym językiem. No, czasami chcielibyśmy na chwilę przysiąść, zwłaszcza że na co dzień pędzimy bardzo, co widać już e, w tej chwili na ulicach.
No właśnie, ale czasami możemy się też spotkać z takim oczekiwaniem od bliskich, że tutaj powinniśmy odwiedzić, tam powinniśmy na chwilę wstąpić, a jeszcze zajrzeć do tamtej części rodziny.
Mhm.
Tymczasem my właśnie chcielibyśmy spędzić te święta w domu. Jak można delikatnie odmówić albo właśnie wytłumaczyć rodzinie, w czym rzecz?
W zasadzie w tym pytaniu zawiera się odpowiedź, bo po prostu możemy delikatnie odmówić. I trudność polega na tym, że my boimy się, trudność w tym delikatnym odmawianiu albo w artykułowaniu swoich potrzeb polega na tym, że boimy się odmowy, oceny, reakcji osób, którym odmawiamy albo którym artykułujemy swoje potrzeby. Nie ma niczego złego w tym, że powiemy w rodzinie, słuchajcie, w tym roku chcielibyśmy wyjechać na przykład na święta, żeby odpocząć, ponieważ jesteśmy e, przepracowani. I ta odpowiedź jest krótka, bo im dłuższa, tym bardziej uległa i mniej asertywna. E, nie ma nic złego w powiedzeniu, że chcielibyśmy w tym roku spędzić święta w ten sposób, że wy przyjedziecie do nas tutaj, my przyjedziemy do was tu. Albo chcielibyśmy Wigilię na przykład spędzić e, u siebie, a do was przyjedziemy na pierwszy dzień świąt. Ale jak to? Jak? Wigilię nie u nas? No tak, no po prostu w ten sposób. I ktoś, kto się na to obraża, to zna, albo na przykład atakuje nas za to, No to <laughs> można by też pomyśleć, że to też są takie osoby, które w uproszczeniu oczywiście nie szanują naszych potrzeb albo ich nie uwzględniają, bo wyobrażam sobie też taką sytuację, że ktoś mówi: okej, czyli inaczej spędzamy w tym roku święta i nawet ktoś się może zapytać, a, a skąd taki pomysł? I, a my mówimy na przykład, no bo tak, tak sobie wymyśliliśmy, chcemy stworzyć własną tradycję. I bardzo często wtedy rodziny uderzają w poczucie winy. No wiesz co, jak to, nie przyjedziesz do nas? No jak ty to sobie wyobrażasz? No, no tak, przecież realizacja własnych potrzeb e, nie powinna być źródłem poczucia winy. Nie, nie szkodzimy nikomu y, tym, że powiemy, że chcemy spędzić y, czas wolny w jakiś swój określony sposób. Przecież to nie jest jakieś krzywdzące. A jeżeli ktoś się na to obraża, jeżeli ktoś to atakuje, no to jest problem tej osoby. To są trudne sytuacje, ale najczęściej, tak jak mówiłem, boimy się reakcji. I warto się tym reakcjom ogólnie przypatrzeć, nie tylko w święta, bo często boimy się asertywnie odmawiać, ponieważ boimy się reakcji, boimy się złości czyjejś, boimy się czyjegoś gniewu, oceny, odrzucenia, boimy się też.
Mhm, no, bardzo ważna kwestia, asertywne odmawianie.
Tak, tak. Asertywność jest przepiękną dziedziną, bardzo szeroką i wartą trenowania przez cały rok.
Mhm. A takie odmawianie też, pozostając przy kwestiach rodzinnych, generuje bardzo często stres. Jak sobie poradzić właśnie, jak zmniejszyć taki stres związany z oczekiwaniami bliskich, których nie możemy albo nie chcemy po prostu spełnić?
Hmm. Przychodzą mi różne metody do głowy i żadna nie jest idealna, ale jest taka jedna z metod z terapii poznawczo-behawioralnej, jest to metoda ekspozycji, <laughs> czyli wystawiamy się na działanie czynnika, który wywołuje reakcję adaptacyjną, czyli stres. No, nie za bardzo jest jak to inaczej zrobić poza grzecznym, łagodnym, ale stanowczym, na przykład artykułowaniem swoich potrzeb, trwaniem przy tym i wytrzymywaniem tych emocji, które są z tym związane. Jeżeli to zrobimy pierwszy, drugi, piąty, dziesiąty raz, za każdym razem będzie łatwiej. Bardzo mi się podoba tytuł jednej z książek o asertywności, Pokaż innym, jak mają cię traktować. Albo jeszcze tytuł jeszcze innej książki o asertywności, też bardzo znanej, Stanowczo, łagodnie, bez lęku.
A jeżeli już się spotkamy?
Mhm.
E, wiadomo, czasami widzimy się rzadko, jest duża ilość osób przy stole z różnych środowisk. I teraz em, co zrobić, żeby unikać trudnych tematów albo y, odpowiedzi na pytania, które mogą generować y, jakieś, powiedzmy, nieporozumienia?
Hmm.
Unikać się chyba nie da, bo to nie w pełni zależy od nas. Przyjedzie, przyjedzie wąsaty wujek i, i będzie miał a, albo tak,
No ale trzeba sobie z tym poradzić, żeby się nie pokłócić, jak to bywa czasami we włoskich rodzinach, nie mówiąc, że w polskich także. <laughs>
albo sympatyczna ciocia, która będzie zadawać pytania o to, kiedy dzieci, kiedy, kiedy ślub i w ogóle. Jeżeli ja, ja mam taką myśl, że jak ludzie się spotykają na święto, to czasami się bardzo długo nie widzą i to nie tylko jest stres dla tych, którzy przyjmują tych gości i myślą, ojejku, będą znowu jakieś pytania, tylko ci goście, którzy przyjeżdżają, czasami ze stresu też zadają mniej lub bardziej bezmyślne pytania. Czasami ktoś po prostu ze stresu, jak przyjeżdża i widzi młodą osobę, której nie widział dawno, albo kogoś z członków rodziny, to ludzie naprawdę nieraz nie mają pomysłu, o co zapytać. W ogóle w sztuce konwersacji dobrze by było, żebyśmy się <laughs> szkolili i po prostu pytają, nieraz nie mając nic na myśli. No dobrze byłoby, żebyśmy mieli jakieś takie wyczucie i, i to by było przyjemne, nie każdy je ma. Więc e, dajmy szansę tym osobom, które nawet zadają takie niewłaściwe za bardzo pytania. Zawsze możemy odpowiedzieć, wiesz co, wujek, nie chcę za bardzo rozmawiać na ten temat. Albo ciociu, wiesz co, może, nie, może innym razem ci o tym opowiem. Jeżeli okaże się, że to jednak nie jest takie przypadkowe ze stresu zadane na przykład pytanie, ale jest to osoba taka, która drąży temat, to możemy powtórzyć to. Ciociu, naprawdę ja nie chcę rozmawiać na ten temat. Przy stole świątecznym jest ile, tyle, ile, tyle fajnych tematów. To wtedy możemy zawsze powiedzieć, może sałatki zjesz, może serniczka, tak? Jeżeli dalej nie zrozumie, możemy przecież się przesiąść, jak mamy taki stół, że są krzesła w różnych miejscach. Wiesz co, wiesz co, wujku, ja pójdę na chwilę, pogadam tutaj z babcią, nie? I sobie przesiadamy się, idziemy dalej siedzieć. Możemy pójść do kuchni, możemy, możemy nagle wyciągnąć ten sweterek, który dostaliśmy. Zobaczcie, jaki fajny sweterek dostałem. W każdym razie możemy próbować zmienić temat. Nie zawsze to są takie skuteczne metody, ale warto gdzieś jednak spróbować tej sztuki dyplomacji i asertywności i po prostu wyartykułować, że na przykład dany temat, dane pytania są dla nas niewygodne i pomyśleć, że to spotkanie potrwa dwie godziny, trzy, cztery, no chyba że przyjechaliśmy z noclegiem, to wtedy trzeba się jakoś bardziej zabezpieczyć.
Albo przygotować sobie właśnie takie tematy wymijające, o których
Tak, tematów jest dużo, na przykład na temat potraw, chwalenie, yy, yy, tak, tradycji, dokładnie, zdjęcia.
tradycji, wspomnienia z dzieciństwa może. Mhm. O, zdjęcia.
No, widzę, widzę wujek, że zapuściłeś wąsa, tak, ciociu, jak ty świetnie wyglądasz, chyba coś ćwiczysz, także...
O właśnie, teraz też mi przyszło do głowy, że mm, prawienie komplementów, czy dobre słowo potrafi odwrócić uwagę od na przykład ym, zaostrzania jakiegoś tematu konfliktowego.
Hmm. Tak, no tematy, tematy polityczne i tematy <laughs> religijne y, może niekoniecznie, albo z uważnością, bo to można się poślizgnąć y, i niektórzy są bardzo wrażliwi, ale rzeczywiście komplementowanie, zwłaszcza przy świątecznym stole, jak najbardziej jest na miejscu na co dzień, zresztą komplementowanie i docenianie, a okazji do komplementowania przy, y, przy, przy spędzaniu świąt jest bardzo dużo, choćby wystrój, choćby zastawa piękna, obrus, dania oczywiście, potrawy, kogoś nie widzieliśmy, możemy kogoś skomplementować.
Odwracanie uwagi.
Zawsze możemy znaleźć coś fajnego i o tym porozmawiać. Ktoś na przykład ma ochotę o tym powiedzieć. Tak, oczywiście, rzeczywiście, wiesz co, schudłam dziesięć kilo, ostatnio ćwiczę. O, świetnie, no ja też się chciałam, wiesz, zapisać, ale tak sobie postanowiłem od nowego roku. Od nowego roku? Od nowego roku to będą tłumy na siłowniach. No to może na początek poćwiczę w domu i się dyskusja toczy, prawda?
To pamiętajmy o tym, o tym dobrym słowie i o komplementach.
Tak, dobre słowo nie tylko na niedzielę. <laughs>
Zgadza się. I podsumujmy może, jak świętować zdrowo i w zgodzie ze sobą.
Hmm, przede wszystkim pomyśleć, jakie są nasze potrzeby i oczekiwania związane ze świętami. To jest bardzo ważne. Potrzeby naszych bliskich są bardzo ważne, ale możemy o nich podyskutować i uwspólnić. Możemy na przykład stworzyć taką listę na tablicy korkowej albo gdzieś na ścianie pod tytułem Potrawy świąteczne. Niech każdy domowników wpisuje, co by chciał, a nie, że cały czas robimy te ileś potraw, chociaż połowy na przykład już niektórzy nie jedzą, więc może wpiszmy takie potrawy, jakie my byśmy chcieli, takie od święta. Możemy zrobić listy prezentów, co chcielibyśmy dostać. Możemy wspólnie zastanowić się właśnie, delegować zadania, czyli rozdzielić te zadania, żeby e, na przykład pani domu nie była przeciążona, żeby to dla niej nie było ogromne wyrzeczenie. Też jeżeli zapraszamy gości, to stwórzmy przyjazną atmosferę. Jeżeli przyjadą ci goście niekoniecznie z dobrym humorem albo z niekoniecznie z dyskretnymi pytaniami, to zawsze możemy wyartykułować nasze potrzeby, że chcielibyśmy porozmawiać na inny temat, albo na ten temat nie chcielibyśmy porozmawiać, albo znaleźć tematy zastępcze. No i też myślę sobie, że, że warto pamiętać, że święta są raz w roku, że jest to wyjątkowy czas i dobrze byłoby dać sobie wolne. Idealnie byłoby w ogóle wziąć sobie urlop przed świętami i po świętach, żeby przed świętami mieć czas na przygotowanie się do świąt i skorzystać z tych świąt, a po świętach, żeby trochę odpocząć po świętach.
No tak, wizja idealna rzeczywiście. Bardzo dziękuję za rozmowę. Mamy jeszcze moment na życzenia.
Dziękuję bardzo. Że mamy życzenia złożyć, tak?
Tak, pewnie. No, taki czas, że warto. Jest okazja.
Ja chciałbym Państwu życzyć przede wszystkim Takich zdrowych, wesołych, spokojnych, rodzinnych świąt, pogodnych takich świąt, pogodnych na zewnątrz, ze śniegiem takim pięknym, białym, puszystym, no i pogodnych w sercu. No i na nowy rok też wszystkiego, co najlepsze, czego pragniemy, co sobie życzymy. I dla pani redaktor również, tutaj dla całego zespołu też wszystkiego najlepszego na święta, zdrowych, pogodnych świąt.
Bardzo dziękujemy. Ja jeszcze dołożę, żebyśmy mogli spędzić te święta właśnie w zgodzie ze sobą.
O właśnie.
A do e, nowego roku wrócimy w nowym roku do rozmowy na temat postanowień noworocznych. To na pewno też będzie ciekawy temat. A tym, tymczasem dziś to już wszystko. Dziękuję bardzo. Gościem był psychoterapeuta z Centrum Zdrowia Psychicznego w Zielonej Górze, Piotr Zbigniew Kamrat.
Dziękuję bardzo.
Wszystko o zdrowiu.